Witajcie, z tej strony swajner, procesy exe. Przed wami gra PaperPlane, czyli jak sama nazwa wskazuje, gra, w której sterujemy samolocikiem. Z papieru, dokładniej mówiąc. Jest to gra indie, jak się można spodziewać po tego rodzaju grze. Dokładnie tak. Jest to gra indie, czyli niezależna, oprodukowana bodajże przez grupę studentów. Jak większość gier indie zresztą. Jeśli gra indie nie powstała przez... Z, ach, przy pomocy grupy studentów, to zrobiła to najczęściej jedna osoba lub przyjaciele dwaj czy coś takiego. W każdym razie gra polega na tym, by latać sobie takim samolocikiem wyrzuconym z domku na drzewie, jak to mogliście zauważyć zresztą, i odnajdywać wspomnienia. Tak dosłownie, tak jak mnie usłyszeliście. Odnajdywać wspomnienia. Nie ma się co z tego śmiać, bo dokładnie o to w tej grze chodzi. Tak. Więc no. Gra była, z tego co wiem, wielokrotnie nagradzana na wielu konkursach i w ogóle. No i można powiedzieć, że jest naprawdę w swoim odbiorze jest świetna. Nie jest typowa dla... jak większość gier indie nie jest typowa w ogóle. Kto w ogóle widział typową grę indie jeszcze? Chyba żadna gierka indie tak naprawdę jeszcze nie była tak dosłownie porównywalna z, z potrójnym A. Grami z potrójnego A. I w ogóle. Oj, prawie się udało. Bo jak wiecie, gry najdroższe, potrójne A i w ogóle, jak to nawet nazwać się da, nie wiem. Pięknie, pięknie. Często od, od, są zupełnie inne niż typowe gry niezależne. W tym przypadku ta gra. Różnią się całkowicie. Jak widzicie, przelatując przez, przez kolejne przeszkody, yy, tworzy się nam świat. I ten świat, który się tworzy, to są wspomnienia. Wspomnienia prawdopodobnie dziecka, które rzuca tymi, rzuca tymi, yy, tym samolocikiem.
I to jest niesamowite, bo z każdym, z każdą przeszkodą, jaką ominiemy na naszej trasie, pojawia się, pojawiają się kolejne. I zaraz, za niedługo wam powiem, czemu to wszystko służy. W każdym razie, świat coraz bardziej się robi kolorowy, coraz więcej ma elementów i coraz bardziej jest rozbudowany. A co, co za tym idzie, mamy coraz więcej rzeczy do roboty. Ale od, czy, dlaczego to robimy? Dlaczego zajmujemy się czymś takim? Dlaczego? Otóż my odnajdujemy wspomnienia tego dzieciaka, chłopca, dziewczynki, nie wiem, dziecka. Chyba, tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie dociekałem do końca, o co dokładnie chodzi. Bo gdy tak po kolejne rzeczy odblokujemy, to świat się robi coraz bardziej kolorowy i zapełnia się pewna książeczka, która zaraz wam, którą zaraz wam pokażę. Za chwilę. O, widzicie, coraz więcej rzeczy się pojawia. Drzewa nowe. Elementy otoczenia. To jest w ogóle piękne, jak ten świat się cały buduje. To jest naprawdę niespotykana rzecz, jak dotąd w grach. Spójrzcie tylko, spójrzcie, cały świat. Cały dom powstał w sekundę. Wszystko po to, żeby zbudować jak najwięcej z tego świata. Teraz wam pokażę, o. Zobaczmy teraz sobie tutaj. To jest książeczka. Książeczka ze zdjęciami, z obrazkami, wiadomo, nie? Są to obrazki narysowane przez dziecko. Jak widzicie. Jest ich coraz więcej. Z każdymi, yy, z każdą przeszkodą, czy też rzeczą w świecie odblokowują się kolejne obrazki. To jest piękne. Tak. Obrazki są proste, zupełnie jak narysowane przez dziecko i to jest cudowne. Ale jak zwykle mówię o grach indie w samych superlatywach, gdyż naprawdę jestem wielkim fanem produkcji niezależnych. Widać, że twórca, twórcy myślą nad multiplayerem, chociaż nie mam pojęcia, jakby to miało wyglądać. To jeszcze jest tylko wyjście, ale tego jeszcze nie planuję wychodzić z tego. Kontynuujmy po naszą podróż, co nas jeszcze czeka tutaj. Zobaczmy, jak to zrobić, żeby te drzewo pokolorować. Nie mam zielonego pojęcia. Jak widzicie, są różne przeszkody, które zawsze trzeba jakoś zrobić ładnie. Udało mi się? Nie mam zielonego pojęcia, czy to drzewo się pokolorowało. Tak, udało nam się. Hurra. Aha, czyli już mniej więcej wiem, jak to zrobić. Okej.
Prawie się udało. Prawie robi wielką różnicę. Stare, dobre stwierdzenia. No i pięknie. A, uda się, uda się, uda się. Uda się, uda, uda. A. Nie udało się. Tylko te drzewo trzeba załatwić. Znaczy załatwić. Widzicie, coraz więcej rzeczy się pojawia, które trzeba pokolorować razem, razem ze wspomnieniami. Co się dzieje? Nie mam pojęcia, co się właśnie stało. <laughs> Tak szczerze. O, nie udało nam się. Zobaczmy, co dalej jest w tym świecie. Więc mamy tutaj kolejne elementy. Świat jest coraz bardziej piękniejszy. Naprawdę nie wiem, dokąd to wszystko zmierza. Za każdym razem, jak uruchamiamy grę, rozpoczynamy praktycznie od nowa. Więc naprawdę to może doprowadzić do naprawdę magicznych sytuacji w całym tym świecie, który naprawdę z każdym momentem jest coraz bardziej ciekawszy, coraz bardziej rozbudowany, coraz pięk- bardziej piękny. Tam coś w odległości jest, ale nie będę tam zmierzał, bo nie, nie widzę teraz sensu. Widzicie, tam coraz więcej białych elementów się pojawia w otoczeniu. Są to nowe elementy, do których musimy zmierzyć. Powolutku. Krowy się pojawiły, jak widzicie. Smutne krowy. Bardzo smutne krowy, tak przynajmniej się wydadzą. Wydają się mi, że są smutne. Spróbujmy ubarwić życie tym krowom. Zacznijmy od tej. Nie wiem, czy się udało. <laughs> Szczerze. Tak, udało się. Te krowy są właśnie ubarwione. Na pewno nie ubawione, <laughs> jeśli wie co, o co mi chodzi. <laughs> O, fany. Nie, to nie jest zabawne. Okej, to się nie, nie udało. W każdym razie rozumiecie, o co już mniej więcej chodzi. Nie będę pokazywał wszystkiego, jak odblokować, bo to w sumie pewnie się i tak nie uda i trwałoby to wieczność i nie ma chyba sensu, żeby to pokazywać i tak i tak. Bo chciałbym was zachęcić do wspierania twórców i za sprawdzenia tej gry samemu. Po prostu. W ten czy inny sposób. Nie powiem wam, jak ją zdobyć tak naprawdę, chyba że napiszę, bo się upewnię. Wiem, że była w ostatnio na, w urodzinowym C D Action, gdzie dodawali pięćdziesiąt gier indie niezależnych i wśród nich była właśnie taka gierka. Było też o wiele więcej tych gierek, ale tym zajmiemy się w innym czasie. Jeszcze spróbujmy na koniec dolecieć do tego jeziorka i do tego człowieka na łódce chyba bodajże, tak mi się zdaje. Piękne widoki są, więc nic nam nie zaszkodzi spróbowanie do, dotarcia tam. Może coś, coś nas tam spotka ciekawego, nie wiadomo, nie wiadomo. Jak widzicie, słyszycie pewnie, muzyka jest piękna, ubarwia grę. Sterowanie jest, może, może teraz napomknę o tym, no jest bardzo wygodne, gra się na padzie, jest, gra jest zoptymalizowana pod tym względem, jeśli chodzi o pada. Podnosimy się przytrzymując oba triggery, prawy i lewy jednocześnie, czyli tak jakby, nie wiem, czy to siła wiatru jest, czy coś takiego, można to przyrównać do tego. Skręcamy to, że tylko w prawy, żeby w prawo i w lewy, żeby w lewo, bo nie straćmy tego. O, coś, coś z tą wodą jest nie tak. Tak jakby du-, duży prąd. Gra działa na silniku Unity, który jest darmowym silnikiem, jak już pewnie niewielu, wielu z Was słyszało niejednokrotnie. Dużo gier niezależnych powstało na tym silniku, na przykład Slender. Nienawidzę Slendera. Naprawdę, dobry silnik, jeśli chcecie zrobić trójwymiarową grę niezależną, niezbyt skomplikowaną grafiką. Ło, trzy D. Fajnie. No i to chyba tyle. Nie ma co więcej tutaj mówić o tej grze, bo naprawdę tutaj nic więcej mówić się nie da. Jeszcze jest mapka. Jest taka mapka całe, całego tego miejsca, gdzie możemy polecieć, gdzie odblokować coś. Naprawdę, bardzo piękna gierka. Wiele rzeczy jest tu do zrobienia, naprawdę. Trzeba się tylko skupić i znaleźć ten dom. Na pewno da się ubarwić jeszcze ładnie, przelatując całe kamienie, kolejne okolice. Nie, naprawdę nie wiem, co mnie tam czeka jeszcze. Ale nie mnie oceniać tą grę. Wy ją ocenicie, nie ja. Nie mnie, nie mnie zbierać emocje, jakie są tutaj dostępne i nie mnie odblokowywać po kolejne poszczególne miejsca, jakie możemy odblokować. To każdy tworzy tą grę tak, jak sam chce. To było zupełnie bez sensu, ale miało pewien sens w sobie. To był swajner, czyli ja, procesy exe, a to była gierka PaperPlane, gierka niezależna. Do zobaczenia następnym razem w kolejnej niezależnej gierce. Na pewno się jeszcze jakieś pojawią. Bye bye!